Pam, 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 pa, ra, pa, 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 ra, pa, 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 ra, pa, pa. Witam was Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Luke Skywalker jeden siedem osiem. Dzisiaj chcę Wam pokazać mój zestaw, który nazwałem Bunkrem piętnaście. A dokładnie bunk-, a dokładnie po prostu zwykłym bunkrem. Jedna figurka mi się przewróciła. To zestaw. Historia jest taka, że zestaw polega na tym, że jakiś, że Jedi i paru przyjaciół przyjeździli sobie na jakąś planetkę. Okazało się, że na niej jest tak, jest mnóstwo różnych przestępców, no i to znaczy droidów i jeden i Sithów, separatystów, jednym słowem. Więc trzeba było oczywiście podjąć działania z mieczami świetlnymi i blasterami. Zestaw jest dosyć moim ład-, zdaniem ładny. Niestety nie mam wielkich palet, dlatego nie umiem inaczej zrobić. Zestaw składa się z czternastu figurek i wśród nich jest, są unikatowe rodzaje droidów. Droidy X, budowane do działań walki z Jedi, takimi super. Mm-mm. Tutaj macie super droida normalnego. Tutaj Nak Nagar walczącego z Anakinem Skywalkerem z trzeciego epizodu. Złota edycja moim zdaniem. Nie unikatowy, ale bardzo fajny. Droidy nie da się. Tutaj Kapitan Rex, którego pamiętacie z zupełnie innych odcinków. Arkan Schwarzenegger Spielberg. A tutaj jest Obi-Wan Kenobi. Unikatowy na razie. Taki. O nic. Tam w drzwiach, widzicie, jest Komandor Cody z sezonu pierwszego. Nie wiem, czego wykupili, ale ch-, chyba nie. Dlatego chwała kapitanowi. Gdybyście widzieli, to ja mam właśnie rękę pokazaną na czole. Tam na górze widzicie pupilka jakiegoś z już na tej planecie i on zjada tego droida, który, na które marudzę, bo nie są zbyt fajne.
A tam widzicie mojego Jedi, nie znam jego, później powiem wam więcej o nim. A tutaj Asajj Ventress. Wykupiono ją już w dwa tysiące dziesiątym roku, a ja ją ciągle mam. Oczywiście musiałem ją trochę przebudować, żeby nadawała się do walki. Nie mia-, nie ma spódniczki. Tutaj w środku jest książę tej planety, Akanda. A tam R dwa D dwa ładuje się. Bunkier posiada otwierane drzwi, dwa komputery i broń. Oraz schowek na broń. No teraz dwie informacje, które bardzo muszę was powiedzieć. Po pierwsze, taka bardziej związana z moim kanałem. Nie znam imienia dla tej figurki, więc bardzo was proszę, wymyślcie imię. Jak najszybciej, czyli zróbcie tak. Napiszcie mi w komentarzach, jak ma się ta figurka nazywać. A ja wybiorę zwycięzcę i w zamian za to mm, będzie moim partnerem w zupełnie drugim konkursie, jeżeli się uda. Jest, konkurs jest aktywny aż do pierwszego stycznia. Hmm, przewrócił się. Tak czy jak wymyślcie dla niego imię. Jeżeli nie wymyślicie, ja wymyślę dla niego. Dwa miesiące raczej powinny mi starczyć. Dobra. To pierwsza informacja. Druga to to, że niedługo zamykam ten kanał, kiedy osiągnę maksymalność odcinków takich, jakie bym chciał. I wtedy akurat zrobię tak. Z- założę nowy kanał i będę grał różne gry. W tym też Minecraft. A na pierwszy start wy-, wybiorę kwadratową masakrę, którego tylko kupię. Raz ze mną, jeżeli się uda, będzie mój przyjaciel Cinek. Fajny gościo. Gośćtek. Mm, niejaka Barbie w w w kropka com. Kolejna przyjaciółka, taka z kanału, niechcący ją kiedyś zaprosiłem. Ale to dopiero z kadru. No i właśnie konkurs jest taki, że jeżeli wygracie imię dla niego, to, wy, to wyślę wam mój link minecraftowy. Wejdziecie do mnie i będziecie mogli robić przygodę. Pamiętajcie tylko, żeby wziąć mikrofony i słuchawki i w ogóle. Napiszcie mi jeszcze w komentarzach, jaki to musi być sprzęt. No dobra. To tyle informacji. Chciałbym wam jeszcze polecić dwie książki. Muszę je przynieść, ponieważ wiecie, nie robi cięć ten aparat.
Dzisiaj oprócz bunkra chciałem zrobić no, recenzję pewnej książki. To o konkursach w tle. Mianowicie ksią- książek. O Lego Star Wars. Jest tutaj księga bohaterów i złoczyńców. Księgi składają się z... Czekajcie, obydwie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem stron z napisami oraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście stron. No, klejek. Możliwe, że coś popaćkałem. No nic, obydwie książki są dosyć fajne, za mało tylko tematów piszą. Brzmi nam. Masakra, kon... Ludzik, imię, masakra, Minecraft. Koniec kanału. Okej, rozumiem się? No to cześć. Sorki, nie włączyłem, włączyłem aparatu. Zana jeszcze wam powiem nową moją poezję w powitaniach, ale jeszcze tego nie powiedziałem. Cześćka, Heśka, piąteczka i kciuczki w górę.